Nie mamy granic, więc zdejmuj stanik, a, a dziś z kumplami znowu se bucha wdychamy, a nie widzę granic, a, a jebane dragi, a dziś to wszystko wydamy, ej, a muszę zapalić, wziąłem mi skuty, ej, czemu czuję się głupi, dawaj mi plugin, muszę to kurwa na teraz zamówić, a, nie widzę granic, a, a jebane dragi, a dziś to wszystko wydamy, ej, a muszę zapalić, ej, znowu wyzwania mi tele, znowu rozmowy z dealerem, może mi kurwa poleje, zratuj, bo chyba coś wieje, a, a nie czuję nic, bo z lodu mam serce. Powiedz, czy będziesz gotowa, kiedy odejdę. Już kurwa nie pytać, co u mnie jak kiedyś. Nie chcę już żadnych odwiedzin, nie potrafię ci uwierzyć. Pora przejąć stery, ha. Już nie jestem sobą w tym. Zamiast tlenu wciągam dym. Ona niby na poważnie wyszło, że nie była real. Teraz w chuju mam relację, kurwa, chcę zarobić bańkę, milion, poczuć coś naprawdę. Serio, muzyka lekarstwem jest dla mnie. Nie lubię z wami toczyć gadki, co ty chcesz mi przetłumaczyć? W chuju mam porady, muszę sam sobie poradzić. Sam poradzić. Jak się przeciwstawić, bo na bani dzisiaj młyn. Jak mam to naprawić? Jak mam tutaj żyć, kiedy same straty? Jak mam tutaj żyć? Boję się o braci, ty już nic nie znaczysz. Ej, nie mamy granic, więc a, zdejmuj stanik, a, a, dziś z kumplami znowu se bucha wdychamy, a, nie widzę granic, a, a, jebane dragi, a, dziś to wszystko wydamy, ej, a, muszę zapalić, wziąłem mi skuty, ej, czemu czuję się głupi, dawaj mi plugin, muszę to kurwa na teraz zamówić, a, nie widzę granic, a, a, jebane dragi, a, dziś to wszystko wydamy, ej, a, muszę zapalić.